Cześć, witajcie na kanale ELAU Rękodzieło, wita Was Elżbieta. Art Journal. Moja przygoda z Art Journalem. Ci, którzy jeszcze nie oglądali, zachęcam do obejrzenia wszystkich moich wpisów. Było ich dwadzieścia. Zaraz z Wami przelecę szybko ten mój art journal. Dla tych, co y, zapomnieli, to pamiętajcie, robię to na kalendarzu z dwa tysiące dwudziestego roku, a na wierzchu jest grafika mural, y, część murala y, Mimby Jones Robert Robinson Art y, z Australii. Y, zaczęłam nieśmiało, z pewnymi wątpliwościami, jak mi pójdzie. I ten mój pierwszy wpis to był o tym, żeby nie bać się podejmować nowych wyzwań. Drugi był z tą moją nieszczęsną łąką, która coraz bardziej mi się podoba. <laughs> Trzeci był z motylem i romantycznym wieczorem. Czwarty to był kurs na morskie opowieści. Piąty przyjaciele. Szósty samotność w mieście. Ósmy zakupy z przyjaciółkami. Dziewiąty powtarzalność. Skleiło się? Nie. Dziesiąty kaktus. Jedenasty wspólny czas. Dwunasty gorąca czekolada i przytulas. No to teraz idziemy dwunasty, dwunasty wpis, ten sam wpis do art journala dużego i małego. Małego już nie mam. Kolejny wpis to fotografia. Następny upływający czas. Pocałunek. Listy. Marzenia. Okna.
Ech, miłość. Podarte, porwane. I ostatni, dwudziesty wpis, który możecie znaleźć na kanale, to wpis noworoczny. Wróćmy jeszcze raz. O ile pierwszy wpis i drugi, i chyba trzeci, to były wpisy takie spontaniczne, no nawet jeszcze tak, to już od tego wpisu z przyjaciółmi wpadłam na pomysł, żeby do art journala tworzyć wpisy z, z cytatów z książek przeczytanych. Wiecie, jest jakiś cytat, który mi się spodobał. Te różne cytaty są też na moim blogu z recenzjami książkowymi, blog pod tytułem Książki z zakładkami. No i jak już wpadłam na ten pomysł, to mi tak poleciało. Zawsze jest czego, jakiej książki dotyczy. Ostatni, świąteczny i dzisiejszy. Ci, którzy mnie znają, ci, którzy mnie obserwują, wiedzą, że, że w tym roku na początku odszedł ode mnie mój tato. Trzymam się dzielnie, bo wiem, że on jest szczęśliwy, że go nic nie boli. To było osiemnaście lat walki z rakiem, a rak zwyciężył, ale on był dzielnym wojownikiem. On wie, że, że go bardzo kochaliśmy i dlatego chciałam, żeby w momencie, kiedy poczuje już, że nie daje rady, żeby odszedł. Bo to jest miłość. Pozwolić odejść. Wtedy, kiedy już ta druga osoba nie ma sił do walki. Dzisiejszy wpis chcę, żeby był ze zdjęciem. Mój tato i mój starszy syn i jego młodsza kuzynka. Rok dziewięćdziesiąty piąty. Mój synuś ma pięć lat. A tato, a tato tutaj ma, tato tutaj ma pięćdziesiąt sześć lat. To trochę mniej niż ja teraz. Powiem wam, że na tym zdjęciu przypomina mi pewnego y, amerykańskiego aktora, ale nie powiem wam jakiego. Może sami mi powiecie. <laughs> Y, dobra. Więc to ma być wpis I chciałam zrobić taki wpis, gdzie będzie to wszystko ukryte, a mimo wszystko będzie dla mnie. Więc teraz pozwólcie, że już nic nie będę więcej mówić. Włączę muzykę i będziemy działać.
Skończyłam. Poszło szybko, prawda? Teraz jest chwila, żeby usiąść i pomyśleć, zapłakać, a potem znów się podnieść. I zostało mi jeszcze tylko przyklejenie napisu, z jakiej książki on pochodzi. A cytat pochodzi z książki Lisy McMann Mgła. O, to ja. Teraz jest chwila, abym usiadła i pomyślała, zapłakała, a potem znów się podniosła, bo życie trwa dalej, pamiętajcie. Przytulam wszystkich tych, którzy stracili bliskich. Pamiętajcie, bądźcie szczęśliwi, to i oni będą szczęśliwi gdzieś tam.
Chciałam Wam tylko pokazać jeszcze, jak y, malowałam tą farbą, czyli tym y, aplikatorem Pen trzy D, <laughs> który daje taki efekt. Po podgrzaniu robi się takie, takie spulchnione i to takie jak pianka, mięciutkie jakieś takie bąbelki, ale jest ok. Trochę złota, trochę lśnień, fioletu i nadzieja. Niebo, turkus i mój tato. Dziękuję Wam, że byliście ze mną i tworzyliście razem ze mną dwudziestą pierwszą stronę mojego art journala. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam dobrego na najbliższe dni. Do zobaczenia. Pamiętajcie, subskrybujemy, dajemy łapeczkę w górę i piszemy komentarz. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie, Elżbieta.